Pierwsze OnePlusy określane były mianem flagship killer. Smartfon oferował świetną wydajność i przystępną cenę z małymi cięciami. Później trochę się pozmieniało, poprzednik nie został przyjęty zbyt dobrze na rynku, ale nowa jedenastka przez wielu recenzentów jest już określana jako powrót do korzeni. Czy zatem jest to lepszy wybór niż Samsung S23 Plus czy Xiaomi 13 Pro? Zapraszam do oglądania. OnePlus dostępny jest w dwóch kolorach. Czarnym z matowymi pleckami oraz zielonym, który mam ja i on jest śliski. No i muszę Wam powiedzieć, że nawet moja śliska wersja całkiem dobrze leży w dłoni. Jego waga to 205 gramów, ale w sumie po wzięciu w dłoń tego nie czuć. Urządzenie jest bardzo dobrze wyprofilowane. S23 Plus czy Xiaomi 13 Pro są zdecydowanie mniej poręczne, ale który jest ładniejszy, to już raczej kwestia gustu. OnePlus ma z tyłu wielką wyspę, zresztą tak jak i Xiaomi. Samsung jedynie schował swoje aparaty w trzech oddzielnych oczkach. Minusem względem konkurentów jest brak certyfikatu wodoodporności. Samsung ma to już od dawna, Xiaomi oficjalnie dopiero w tym modelu, a OnePlus deklaruje jedynie odporność na zachlapania. To, na co warto zwrócić uwagę, to OnePlus ma na boku suwak wzorem z iPhone'ów, którym możemy wygodnie przesuwać się pomiędzy trybem cichym, a także pozostałymi innymi trybami. Wyświetlacz w 11 ma przekątną 6,7 cala, w Samsungu 6,6, a w Xiaomi 6,73 cala. Ale w Samsungu maksymalna rozdzielczość to Full HD+, a w obu pozostałych urządzeniach mamy WQHD+. No i oczywiście są to AMOLEDy produkcji Samsunga. Każdy z nich ma odświeżanie do 120 Hz. Najniższą jasność maksymalną w słońcu ma OnePlus, czyli 1300 nitów, a najwyższą Xiaomi 1900 nitów. Ale ogólnie to jeżeli chodzi o kolory i kąty widzenia, to moim zdaniem każdy z nich jest bardzo dobry i raczej nie będziecie zawiedzeni. OnePlus ma starszy panel, więc on może mieć trochę słabszą jakość od konkurentów. Standardowo barwy mogą się delikatnie od siebie różnić, ale bez problemu w ustawieniach możecie je zmienić według swoich preferencji. Pod ekranami w każdym z tych modeli ukryty jest skaner linii papilarnych i OnePlus, Xiaomi mają skanery optyczne, a Samsung ultradźwiękowy, ale wydaje mi się, że nie robi to większej różnicy. I tak każdy z nich odblokowuje się bardzo szybko i sprawnie. Wydajnościowo w sumie pomiędzy tymi smartfonami jest jedynie różnica w nakładkach, bo teraz każdy z nich ma Snapdragona 8 Gen 2. Co prawda Samsung ma podkręconą wersję For Galaxy, ale jak już sprawdzaliśmy w porównaniu z Xiaomi, raczej jest to tylko zagranie marketingowe, aniżeli faktycznie jakaś dodatkowa wydajność. Na sam OnePlus na nakładce Oxygen OS działa bardzo sprawnie.
W benchmarkach raz jeden, raz drugi smartfon wygrywa, a w codziennej pracy na każdym z nich działa się przyjemnie i bez zacięć. Ja tutaj miałem trochę problemy, no bo jak widzicie w Antutu OnePlus wypada słabiej niż pozostali, ale jest to wersja z tradingshenzen i ma ona wgrana jakiś tam chyba nieoficjalny OxygenOS i raczej to jest tym spowodowane. Bo jak patrzyłem u innych recenzentów, no to jednak ten smartfon jest tak samo wydajny jak konkurencja. No i OnePlus na pewno ma największą opcję pamięci RAM, bo niby jest dostępny w wersji 8 na 128, ale zdecydowanie odradzam ten wariant, bo jest tu pamięć UFS 3.1 wolniejsza, a dokładając niewiele możemy mieć 16 GB RAM i 256 GB pamięci na dane i tutaj już mamy UFS 4.0, czyli tak samo jak w pozostałych urządzeniach. Jeżeli chodzi o aparaty, to każdy z prezentowanych modeli ma oczko główne 50 megapikseli, jednak w każdym z nich są inne matryce, więc pozostałe dane widzicie właśnie na ekranie. No i zróbmy tak, że ja nie będę tym razem się wypowiadał na temat zdjęć, tylko sami możecie teraz zobaczyć i ocenić, który według Was wypada najlepiej. Możecie napisać w komentarzu, który to Wy wybieracie.
Ok, no to sprawdźmy sobie jeszcze, jak wypadają tutaj kamerki do selfie i przy okazji też jak zbierają mikrofony. Na Samsungu możemy nagrywać w Full HD, ale dostępne jest też 4K 30 i 60 klatek na sekundę. Na Xiaomi mamy niestety tylko Full HD 30 lub 60 klatek na sekundę, a także na OnePlusie mamy również tylko Full HD. Więc tutaj jeżeli chodzi o samą rozdzielczość nagrywania, no to Samsung wygrywa, a jak wypada jakość, no to sami musicie już ocenić, który według Was wypada lepiej. No i teraz jeszcze szybkie przełączenie na kamerę główną. Tutaj na każdym ze smartfonów możemy nagrywać w Full HD, 4K oraz 8K. Tylko jest taka różnica, że na Samsungu dostępny jest 8K w 30 klatkach, a na Xiaomi i na OnePlusie mamy 8K i 24 klatki na sekundę.
Pozostałe tryby wypadają tak samo, tylko tutaj z taką różnicą jeszcze, że na Samsungu możemy przełączać się od razu podczas nagrywania na szeroki kąt, na Xiaomi nie da się tego robić, a na OnePlusie tutaj suwaczkiem możemy także przełączyć się, tylko jakoś to, przynajmniej tutaj na podglądzie, działa trochę wolno. Teraz jeszcze się przebiegnę, żebyście mogli zobaczyć, jak wypada tutaj stabilizacja.
Przewagą OnePlusa oraz Xiaomi względem Samsunga jest to, że dodają oni od siebie w zestawie ładowarkę i silikonowe etui. W przypadku OnePlus mamy 100W ładowarkę i baterię o pojemności 5000 mAh. Samsung wspiera ładowanie 45W i ma baterię 4700 mAh, a Xiaomi z pojemnością 4820 mAh wspiera ładowanie aż 120W. Tylko OnePlus w tym roku jest pozbawiony ładowania bezprzewodowego, co jednak w konkurentach jest dostępne. No cóż, ale cięcia gdzieś musiały być. A i tak przy tak szybkim ładowaniu to chyba wygodniej jest podłączyć smartfon na te niecałe 30 minut i naładować go do pełna kablem. Czas na baterii we wszystkich jest podobny, chociaż ważne jest też to, że Samsung ma niższą rozdzielczość i jeżeli pozostałe smartfony działają na tej wyższej, to Samsung może wysuwać się na prowadzenie, ale wystarczy zmienić rozdzielczość i już wyniki są podobne. Wtedy nawet OnePlus ma delikatną przewagę, ale ten jeden mocno intensywny dzień damy radę na tych trzech modelach bez problemu. 2 dni korzystania naprzemiennie z sieci Wi-Fi i LTE też są realne. Podsumowując, OnePlus 11 w końcu wraca do korzeni. Mamy małe cięcia, jak chociażby brak certyfikatów wodoodporności, czy też brak ładowania bezprzewodowego, ale tak naprawdę smartfon ma flagową wydajność, niezły ekran i dobre aparaty, a patrząc na konkurentów, dodatkowo kosztuje mniej. Nie powiem, że kosztuje mało, bo niestety ponad 4000 to nie jest mało, ale patrząc na niego względem porównywanych w materiale S23 Plus, który kosztuje 5800 oraz Xiaomi 13 Pro z ceną 6300, to te 4600 za wersję 12 na 256 wypada całkiem atrakcyjnie. Smartfon jest duży, temu nie da się zaprzeczyć, więc jak nie lubicie takich wymiarów, to lepiej będzie się rozejrzeć za mniejszym S23 bez plusa albo Xiaomi 13, ale jak chcecie duży telefon z najnowszym Snapdragonem, to moim zdaniem warto jest go wziąć pod uwagę. Jak możemy zauważyć, w zestawieniu tych trzech urządzeń to wcale tych cięć nie ma tak dużo. Mam nadzieję, że taki test, porównanie Wam się podobał. Zachęcam oczywiście do zostawienia swojej opinii w komentarzu. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Pozdrawiam i do następnego.